No dzisiejszy jedenasty etap był dla nas najlepszym w rajdzie. Absolutnie fantastycznie nam się jechało. Także jestem bardzo szczęśliwy. Zero pomyłek, test nawigacyjny idealnie tam dostaliśmy kilka punktów za nadrobienie kilkuset pewnie metrów, ale wszystkie waypointy zaliczyliśmy. Dwa dziki na regularność. Z tego co wiem, nie ma jeszcze e, finalnych danych e, i wyników, ale pojechaliśmy bardzo dobrze, myślę, że w pierwszej dziesiątce, w pierwszej piętnastce, więc absolutnie idealnie. Samochód się spisywał fantastycznie. No Staszek dzisiaj mm, nawigował idealnie, e, przez to wpadliśmy w taki optymalny rytm jazdy. Fantastyczny dzień, bardzo trudne trasy. Było też bardzo dużo piachu i były wydmy i były strome podjazdy, ale opanowaliśmy już temat zawieszenia w naszym samochodzie. Myślę, że te wczorajsze lekcje siedmiu godzin na wydmach zakopania i odkopywania samochodu e, przyniosły efekt. Także kończy się rajd, jutro krótki odcinek, e, sto chyba pięćdziesiąt kilometrów, ale to, co dzisiaj przeżyliśmy, to pokazuje, że ten nasz projekt Porsche dziewięć dwa cztery ma mega potencjał i jestem zdecydowanie za tym, żeby go rozwijać. Mamy już swoje pomysły na, w sumie na nowy samochód. Ja już myślę o, o, o starcie w następnym roku. Mam nadzieję, że jutro nam się uda do, przejechać ten ostatni odcinek. Wjedziemy na metę, i, a jak nie wjedziemy, to wepchamy ten samochód, bo dzisiaj mocno dostał w kość. Ale jestem spokojny i, i, i przeszczęśliwy. Po prostu dzisiejszy dzień to była kwintesencja tego rajdu dla nas. Bardzo dziękuję, pozdrawiam. Hej.
Dzisiejsza jazda była u mnie pod hasłem chłodna głowa, czyli jechać swoje, ale nie ryzykować za bardzo już. Za daleko jesteśmy od startu, a za blisko mety, żeby pozwolić sobie na jakieś głupie błędy. Tak dzisiaj przyjechaliśmy czysto. Tempo może nieco niższe niż mogłoby być, ale ten cel główny przyświecał najbardziej i to zostało zrealizowane. A dzisiaj etap troszkę łatwiejszy niż wczoraj, ale też na wykończenie samochodów Pewniej psychiki ludzi, a zwłaszcza opon. Parę kapci było na trasie, bo po takich kamulcach nas puścili, że naprawdę trzeba było bardzo uważać, albo mieć po prostu bardzo dobre opony, które wytrzymają takie e, uderzenia. E, jeden odcinek na nawigację, czterdzieści kilometrów, potem krótki test dune, e, dwa R T ki i szybkie z takimi partiami bardzo, bardzo wolnymi, właśnie technicznymi, e, z dziurami, z kamieniami, trzeba po prostu było cały czas e, uważać. Na koniec długa dojazdówka dwieście sześćdziesiąt kilometrów. Ale jesteśmy w Yanbu, forma cały czas dobra, samochód bez zarzutu, także jutro etap dwunasty, już taki króciutki, a później ceremonia mety.
Etap jedenasty był bardzo wymagający, tak jak zapowiadali, było bardzo dużo kamieni. Jechałem dobrze na początku, ale no cóż, w tym roku ciągle muszę z czymś walczyć i mniej więcej około kilometra sto osiemdziesiątego urwało się mocowanie amortyzatora skrętu. Kierownica zaczęła latać na boki, ja się przez to wywróciłem, uderzyłem głową w wieżę nawigacyjną, poleciała mi krew z nosa i później musiałem już dojechać odcinek raczej powoli, no bo bez tego amortyzatora skrętu no po prostu nie da się szybko w kamieniach jechać. No także cóż, to dobrze podsumowuję w sumie mój Dakar, że ciągle z czymś walczę i tak również było na tym etapie, ale dojechałem z dwudziestym drugim czasem, więc nie tak źle. Jedno miejsce do góry w generalce na dwudzieste czwarte, więc no z pozytywów to kolejny etap, dojechałem do mety i został jeszcze tylko jeden dzień.
Dzisiaj jesteśmy na przedostatnim już odcinku. Kurczę, jak to dobrze tak pomyśleć właśnie sobie, że to jeszcze tylko jeden dzień. Ale tak jak organizator powiedział, że odcinek będzie trudny, no i przez wszystkie te rany, które nam y, zrobił przez cały y, wyścig, no to dzisiaj dosypał soli, bo etap ponad czterysta kilometrów z samymi kamieniami, tam piasku i wyd mieliśmy tylko bardzo troszeczkę, no niewiele tam było, ale cały czas te kaniony, widoki bardzo piękne między tymi kanionami, żeśmy jeździli na górę, w dół, no cudownie, ale bardzo ciężki, naprawdę też czułem dzisiaj, nie mogę powiedzieć, że nie jestem zmęczony, ale jestem zmęczony, ale co najważniejsze, cieszę się, że jestem na mecie, no i jutro jedziemy ostatni odcinek, trzymajcie się.
Jedenasty odcinek za nami. Wszyscy mówili, że będzie to najtrudniejszy odcinek, rzeczywiście zgadzam się z tym. Niesamowite kamienie, ściany, które forsowaliśmy. W pewnym momencie nawet pomyślałem, to jest niemożliwe do przejechania. Łukasz mówi, czy tam wjedzie samochód, czy, czy w ogóle, czy to jest dla kozic, <laughs> czy, dla, czy, czy, czy auto jest w stanie w ogóle przejechać. Rzeczywiście czekaliśmy na Leba, bo, bo przecież Sebastian i, i Carlos toczą śmiertelny bój o zwycięstwo.
I kiedy Leb dogonił nas przed tymi kamieniami, oddaliśmy mu miejsce, żeby, żeby jechał szybko. Jak wjechał w te kamienie, przeraziłem się. No niestety za chwilę stał z urwanym wahaczem i cały rajd się dla niego skończył. Także to jest niesamowity rajd, że chwilami po prostu trzeba bardzo mocno obniżyć tempo, jechać bardzo powoli. Myśmy to przetrwali, przejechaliśmy, mimo że rzeczywiście w paru miejscach nie wierzyłem, że auto da radę sforsować takie wielkie kamieniste ściany, ale finalnie, finalnie znaleźliśmy się na mecie. Bardzo trudny odcinek, wiele godzin walki o to, czy złapiemy kapcia, czy nie. My złapaliśmy dwa koła, także szczęśliwie dojechaliśmy do mety na, na, na swoich własnych. No i to odcinek, w którym też nawigacyjnie parę problemów mieliśmy, parę błędów niestety wyskoczyło. Nie było to coś strasznego, bo Łukasz bardzo się starał, bardzo pilnował każdego zakrętu, ale czasami jakaś górka przedzielała zupełnie taki, takie pasmo, którego nie można było w żaden sposób sforsować, więc musieliśmy zawracać, jechać za następną górę i po tym waypoincie, czyli tym miejscu, gdzie samochód musi się znaleźć, znajdować odpowiedni e, kierunek e, drogi. Także trudny odcinek, odcinek za nami, kolejne kilometry dla Wielkiej Orkiestry zaliczone, cieszymy się bardzo. Najstraszniejsza informacja to to, że maska, którą mieliśmy w pewnym momencie gdzieś od tych drgań, od tych uderzeń odpadła, zmieliło ją, została pod samochodem. Mam nadzieję, że założą nam nową maskę i może tamtą odnajdą. Zobaczymy, co się stanie, ale nie sądzę, bo pewnie kibice już się nią zaopiekowali i mają tą, tą y, pamiątkę po, po naszym samochodzie. A wierzę, że moje auto dostanie jutro nową maskę.
Co ja mogę powiedzieć? No dzisiaj mieliśmy trudną decyzję, czy, czy jechać dalej odcinek, czy, czy <clears throat> pojechać na biwak od razu, omijając R T ki i nawigacyjne testy. Niestety decyzja była taka, że, że oszczędzamy auto na jutro. Mamy po, po wczorajszych skokach, awariach i tak dalej, mamy, nie mamy chłodnicy oleju, która, która powoduje to, że, <clears throat> że przy jeździe po wydmach, po piasku nam się zapala ciśnienie oleju, gdyż olej dostaje wściekłej temperatury. W tej chwili, w tej chwili mamy tak auto doprowadzone do porządku, że, że jutro normalnie chcemy pojechać ostatni etap. Mamy nadzieję, że bez przeszkód dotrzemy do, do mety, wjedziemy na rampę i zakończymy ten rajd dużymi doświadczeniami, dużą nauką. Wspaniale tu być na tym rajdzie. Zaraziliśmy się, chcemy jechać w przyszłym roku, ale no musimy się przygotować. Wiemy dokładnie, na co trzeba teraz zwrócić uwagę, więc Więc będziemy na pewno lepiej przygotowani. Pozdrawiam i trzymajcie kciuki za jutrzejszy etap.
Jedenasty etap za nami, szczęśliwie na mecie, bardzo ciężki etap, spodziewaliśmy się tego, organizator mówił, żeby uważać na opony. Jeden kapeć. To był odcinek, można powiedzieć, między górami, po olbrzymich głazach, kamieniach. Nie było momentu na wytchnienie. My jedziemy w grupie tej tylnej, także tam co trzydzieści sekund sobie zawodnicy startują i cały czas sobie przeszkadzamy. Dużo feszfeszu. Na jednym z feszfeszu, jak wyjeżdżaliśmy z rzeki, zawiesił nam się samochód. Wyciągałem go dwa razy stamtąd. Cały byłem, ledwo oddychałem tam, tak, tak, tak jak zawodnicy inni przyjeżdżali, to był strasznie duży kurz. No, ogólnie Magda wytrzymała ładnie odcinek. Na jednej takiej dużej górce się zawiesiliśmy, ale tam dosyć szybko się odkopaliśmy. No i czterdzieści kilometrów ostatnie po ciemku.